To tam.
Gracz czterysta pięćdziesiąt sześć. Wracasz do gry?
W tym filmie czterystu pięćdziesięciu sześciu minecraftowych graczy weźmie udział w wielkim wyścigu gier Squid Game. Kto zostanie ostatnim żywym graczem na arenie i zgarnie całą wygraną? Tego przekonamy się już niedługo, ponieważ właśnie rozpoczyna się odliczanie. Pikczu gotowy?
Gotowy, no chłopie, jestem ciekawy, co się wydarzy.
trzy, dwa, jeden. Wszyscy są. No to myślę, że Pikczu, zaczynamy pierwszą grę?
Myślę, że grę pora zacząć, żeby zobaczyć, jak im pójdzie, dawaj.
Gdzie jeszcze nie idziemy, jeszcze nie.
Ile osób się wyłożyło na sam początek? Co jest?
Dobra, bie biegną dalej.
Zielone idą, idą.
Idą i czy zginą?
Idą, idą, ej!
Czerwone.
Green light, lecicie, green light!
Pewnie tak, pewnie tak.
Słuchaj, kolego. Ej, dobrze im idzie jakoś za szybko.
Za szybko, za szybko. Chyba trzeba kogoś tutaj potrolować.
Ja bym, stary, strollował i kogoś bym zatrzymał.
A to... O! <laughs>
Przepra... Co?
Wolfie odpadł! Wolfie odpadł!
Nie.
Red light!
Dzięki, stary.
No czekam na twoją okazję, czekam na twoją kolej. Powiedz to, powiedz to! Zenia, to nie!
Zdeniak jeszcze raz się przebiegnie.
Zeniak!
To jest na końcu. O, Kitek. Dasz radę, Kitek, dawaj, biegnij.
Lecisz, lecisz, red light! Ja idę z wami, ja idę z wami, gram z wami.
Tutaj na parkurze co się dzieje?
Właśnie, ej, ej, ale lecicie tutaj, co jest?
Co tutaj się dzieje? Co to za nielegalne zgromadzenie?
Ej, spadł, spadł sam!
Jest! Tak, udało się! Jest! Dobra! Gocik, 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 udało się!
Ej, ale nikt, bardzo mało osób przechodzi.
Tutaj na parkurze jeszcze nikt nie przeszedł.
Rębek, ale Rębek jak leci, dobra, zostawię go. Rębek, lecisz, dawaj! Już niedużo. Nie!
O!
Spadł na dół!
Spadł na sam dół. Pikczu?
Tak?
Ostatnie osoby wyeliminować.
Ej, pa, a my nie mieliśmy usunąć dziesięć osób?
Tak, tak, właśnie ostatnia osoba zaraz przejdzie.
Turtele, dobra. Przeszedł, przeszedł tabułę, przeszedł tabułę.
Udało nam się, udało nam się, jest super. Bloomersi nie. Bloomer, dobra, ale udało, ale stary, udało nam się. Słuchaj, Bloomersi najlepsi, nie?
Zęciak, a wy wiecie, że macie parkour robić?
To jest parkour, no tak, idziecie parkurem.
A parkour też trzeba przejść?
Co? Co?
No nie o to chodzi, lecicie, a tu jest sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt to jest. Ej, dobra, dam wam ułatwienie, dam wam ułatwienie. Dawajcie, dawajcie tutaj, tędy. Lecicie, lecicie, dałem wam, trzy osoby mogą tym przejść, trzy osoby.
Jakie trzy?
Koniec. <laughs> Dwie osoby skorzystały, dwie osoby skorzystały z tego.
Soj, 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 ziomalek.
<laughs> Tu jest szkło, którego nie ma. <laughs> Co za łeb!
Gra pierwsza zakończona i teraz zobaczymy, kto pierwszy przejdzie parkour. Co myślisz, żeby im ułatwić?
Ja myślę, bo ja bym robię, patrz, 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 ja bym zrobił tak. Chłopaki! Macie sekundę, sekundę macie, żeby skoczyć, macie sekundę, tu macie blok! Przestań bić każdego!
Dobra, nie, nie bijcie się, bo nie przyjdziemy!
Dwa, jeden, koniec!
Nie, nie!
Oni się spychają.
Ale właśnie mega ciężko im to idzie, co? Wiktorek! Wiktorek, uważaj!
Gdzie to trzeba iść?
Ja wam mogę powiedzieć, że jesteście dość daleko. Widzisz, gdzie jest kartka? Tam powinieneś być.
O, kartka jest. Aha, czy druga osoba będzie? Czy ją zepchniesz?
Let's go!
Druga osoba, dwie osoby. Gratulacje, gratulacje, Zak.
Ej, chłopaki, chcecie pomocy trochę?
Tak, Pikczu!
Macie tyle, macie lekką pomoc i radźcie sobie sami dalej. Tyle macie pomocy. Poradzicie sobie raczej. Wejście macie z tej strony. O, pierwsza osoba ogarniają, pierwsza osoba ogarniają.
Nie ja
zrobiłem, zrobiłem! Bijcie, nie bijcie, nie
Pierwsze osoby dają radę, pierwsze osoby wygrywają.
Możemy odblokować chyba labirynt. Labirynt został odblokowany.
Labiryntu nie przejdą, labiryntu nie przejdą, nie ma opcji.
Tam nic nie ma, nie idźcie tam. Nie ma tam nic, nie idźcie tam. Gdzie trzeba? Nie, tam nic nie ma.
No przecież idą wszyscy do wejścia.
Wolfio, Wolfio, Wolfio. Sapi.
Ale Wolfio przeszedł, Wolfio przeszedł. Ej, Szajmon, ty przeszedłeś, aha! Są gracze, którzy spychają nawet jak przyszli. To mocne.
Przeszli. Są dwie osoby i obie zginęły.
<laughs> Nikt nie ogarnia, jak tym przejść! Jesteście w złym miejscu, jesteście w złym miejscu!
Przejście jest ukryte i nikt tego nie ogarnia.
No, <laughs> to jest całkiem mocne. Gdzie to w ogóle jest?
Przeszedł Karwan. No i spadł. Oj, jest pierwsza osoba. Mecelos, jak ogarnąłeś przejście?
Byłem na testach.
Druga osoba. Bie biegniecie dalej? Biegniecie dalej, czy zostajecie tu?
Dobra, to spychaj, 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 ja idę, ja idę.
Pikczu, chodź tu na chwilę, Pikczu, chodź.
No, no.
Słuchaj, możemy się targować.
Dobra. To nie tędy! Powiem wam podpowiedź, dam wam podpowiedź. To jest bardzo ukryte. Przejście ukryte. Nie jest to widoczne na pierwszy rzut oka.
Może jakiś baner, może jakiś baner.
Jakby to był przycisk, to by było zajebiście.
Poprowadzi, poczekajcie, muszę pomyśleć. Ej, co? Co jest? Jestem, jestem, jestem!
Kurde, byłem.
Głupie prowadzi!
Byłem już!
Głupie prowadzi!
Byłem już!
Idę w stronę krzyku!
Byłem już!
Lecisz, Wolfio, nie!
Nie!
Wolfio spadł, dobra. Dawajcie, dawajcie, dawajcie! Trzy sekundy macie, żeby iść, albo wszystkiego strzelam! Idziecie, albo strzelam!
Karwan biegnie, Karwan biegnie.
Sojusz.
O! <laughs> Myślę, że Marcelos sobie za dobrze tu radzi. Idziesz, idziesz dalej, idziesz dalej, nikogo nie zrzucasz albo sam giniesz.
Idę dalej, idę dalej,
Kto to powiedział? Zaraz walę was rakietnicą, koniec, idziecie albo koniec!
Nie!
Okej. Nie! <laughs> I teraz wracaj tam.
Właśnie! Słuchajcie, nie bijemy się! W ogóle się nie bijmy! Będziemy szli pojedynczo i się nie bijemy. To jest lepszy pomysł, no.
Przeszli, przeszli.
Idźcie, idźcie, no dobrze, nareszcie!
Ale nie idziecie, i nie idziecie dalej? Nie idziecie dalej?
No jakby twoje. Czemu miałbym iść dalej, jak tam jest zablokowany?
Lecę, stary, lecę! Debilu!
Zabił go, nie! Wolfio, biedny Wolfio!
Nie wiem, kim jesteś, ale jesteś okropny.
Dużo osób jeszcze jest tam, więc ja bym zostawił to na razie, niech oni idą.
O, skaczą, skaczą, skaczą. Chyba pogodzili się i już się nie biją.
Nie no, dalej się biją, dalej, ale to jest ciężki parkour, jak jest tak w stresie.
Chodź, Sapi, chodź, Sapi, Sapi, razem się trzymamy.
Dobra, wiecie co? Koniec!
Nie!
Jedna, jedna strona tylko, jedna strona!
O kurde.
Pojedynczo, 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 pojedynczo!
Trochę im ułatwiłem parkour.
Dobrze, tak, pojedynczo idziemy. Nie spychamy się, bo to nie ma sensu.
Adminie, odblokuj kolejną część.
Lecicie, lecicie!
O! Szajmon spadł.
<laughs> Ja też go zamknąłem. <laughs> Ej, idą dalej już? Już? Lecicie, lecicie!
Kreku biegnie pierwszy na lalce, no i odpadł. Sywka, Sywka skacze. Marcelos jednak pierwszy. Oj, oj, oj.
No ja tam byłem i mnie ktoś zepchnął. Byłem tam i mnie ktoś zepchnął, no przysięgam, że tam byłem.
Lecisz!
Lecisz, Wolfio.
Nie no, Pikczu!
Pierwsze osoby przechodzą tak szybko?
Tak? Już?
Janek, jak ty to zrobiłeś, stary? Ja, ja tu siedziałem z pół godziny!
Tak jest! Go!
Mocne trollface leci, ale niestety. Wiktorek, dawaj! Wiktorek! Jak, dobra, jak spadniesz, to jest koniec.
Pikczu coś dostanę? Coś jakaś, wiesz, za, wygr- jako Coś dostanę?
Za wygraną? Czekaj, mogę ci zdradzić kolejną grę.
Tak, dawaj.
Masz.
O!
I Kelo.
Nic mi to nie dało.
Ej, du dużo osób tutaj jest, dużo osób. Ej, ale aż takie ciężkie to jest, dawajcie, no lecicie!
Ja tutaj bym strzelił losowo osobę.
Ile osób naraz zdechło? Lecicie, to nie jest takie proste!
Skrzat leci, skrzat leci, o! Dasz radę, dasz radę, skrzat. Dasz, oj, oj, oj.
Jak chcę przejść, to się nie da! Czekaj, oj teraz, nie, jeszcze nie. Teraz. No, no co? No nie mogę, nie mogę, nie mogę!
Kuba jak leci, Kuba! Kuba lecisz! Ostatnia prosta! Dobrze, leciał, poleciał Kuba, wygrał. Wiktorek! Jak teraz spadniesz, to jest koniec!
Zatkaj się!
Dobrze! Wiktorek!
Wiktorek, brawo, brawo.
Borek, karwane, karwane lecisz! O, no i co poleciał. Zeniak!
Lecę!
Lecisz!
Nie! Lecą, lecą, lecą.
To nie jest takie proste, dacie radę, dacie radę, wierzę w was!
Cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, to może trzeba wliczyć.
Dawaj! Ostatnia prosta!
Nie, ale on, on
Dawaj! Jestem! Jestem!
To jest za ciężkie. Dwa, trzy, cztery, no nie!
Nie, no to nie jest takie ciężkie.
Wolfio, Zeniak to zrobił!
Jak Zeniak to zrobił, to ja też to robię. Patrz, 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 patrz! O, widzisz?
Lecisz, lecisz, ej, co jest?
Co jest, ej, co jest?
No, se poleciał.
Nie no!
Postrzelam sobie trochę, za dobrze wam zaczyna iść, za dobrze wam zaczyna iść.
Pikczu, przedostatnia gra, szklany most odblokowujemy.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, ja bym poczekał, dałbym tak jeszcze, nie wiem, z minutkę, dwie.
Wolfio, Wolfio, musisz to przeskoczyć.
No wiem, to jest za ciężkie, stary, to jest takie trudne! No co?
Ostatnie pięć osób, wtedy zamykam barierę i jak ktoś, jak ktoś umrze, to dostaje bana.
Karwan, lecisz, lecisz.
Karwane! Karwane! Zrobił to!
Patrz jaki Janek Goat, Janek Goat, skacze sobie nad skakanką. Janek to jakiś wariat jest.
Pikczu, Pikczu, co ty chciałeś?
Wolfio, ostatnia szansa!
No nie no!
Wolfio, no musisz to zrobić, stary! Jak będzie lina po prawej stronie, to musisz skakać już.
Nie wmawiaj sobie, że to jest ciężkie, to jest tylko w twojej głowie.
Okej, bez kitu! Bez kitu! Bez kitu!
Lecisz!
Dawaj!
Bez kitu! Co nie?
<laughs>
Teraz to rozumiem! Teraz to rozumiem!
Robisz to, Wolfio, robisz to, Wolfio.
Rozumiem to! No nie!
<laughs> Ostatnia szansa, jak umrzecie, to już nie macie szansy przejść! Oskar, Oskar, ostatnia szansa! Lecisz!
Dawaj, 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 dawaj!
Przeszedł to, co jest?
Jest! Dobra, dobrze, dobrze! A co jest dalej? Nie, no czemu to? Czemu szkło?
Teraz ważne, musicie mnie posłuchać, stop! Jeżeli ktoś teraz spadnie, zostaje zbanowany z rozgrywki, nie ma więcej szans.
Nie, dobra, bez przesady, no!
Kto teraz spadnie, zostaje zbanowany permanentnie.
Przesada! Nie, ktoś spadł, ktoś spadł!
Kto teraz spadnie, umiera na zawsze, więc zostaje się zbanowani automatycznie. Ale słuchaj, zapraszam na moją stronę, tak?
Ej, manipulacja, manipulacja!
Będzie lewo, będzie lewo, patrzcie, stoję, będzie lewo.
A co jak nie będzie prawe? A co jak nie będzie prawe?
Wolfio lewy, zaufaj mi, ja skoczę, jak zginiesz, ja skoczę.
Nie!
Jak ktoś zginie, dostaje bana! Ale zapraszam! Chodźcie na moją stronę, tak? Karwane! Karwane, chodź, chodź, Karwane, chodź!
Nie, stary, nie ma opcji!
Macie minutę, macie minutę, jak będziecie stać, włączam P V P i możecie się zabijać.
Dawaj Akwet, dawaj Akwet! Dobrze, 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 Akwet, dobrze!
Badzia!
Dobra, dawajcie tak! Ja, Badzia! Nie, Badzia!
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, skaczcie! Zeniak!
Zeniak, dobra, Zeniak!
dziesięć! Nie!
Nie! Chodźcie, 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 dobrze, dobrze!
pięć! Włączam P V P! Włączam P V P! W tym momencie!
Skaczcie, skaczcie!
P V P zostało włączone!
Tak, dobrze, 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 stary!
Teraz, teraz tu, mówiłem, tutaj, tutaj, chodźcie tutaj.
Chłopaki, do mnie! Naprawdę, mówię, mówię prawdę, chodźcie!
Pikczu, już ci nigdy nie zaufam. Chodźcie, chodźcie, tak, chodźcie, chodźcie, chodźcie!
Obiadek! Obiadek, dawaj, skacz! Do mnie! Do mnie, obiadek, do mnie! Mówię prawdę, chodź, chodź, obiadek, chodź! Obiadek, skacz! Jedno albo drugie, dawaj, obiadek!
Dawaj, dawaj, obiadek!
Mówiłem, mówiłem, że to jest prawda!
Jest! Dobrze, dobrze!
Chłopaki, teraz jest tutaj! Akwet, dawaj!
Nie! Biedny Aqua!
Pikczu, co ty robisz?
Chłopaki, tutaj, tutaj!
Nikt ci już nie ufa! Nikt ci już nie ufa!
Kartka jeden, chodź! No dawaj kartka, mówię ci prawdę, mówię ci prawdę, stary. No chodź.
Zeniak, tutaj, tutaj, prawe, prawe.
Nie, lewe, lewe!
Okej, dobra, PALUCJI!
Chłopaki, teraz dwa do przodu i na prawo, serio.
Stary, nikt ci nie ufa!
Tutaj, tutaj, cztery pod rząd będzie. Skacz, Kuba, zaufaj mi.
Kuba, tutaj, Kuba, mówię ci prawdę! Chodź do mnie!
Dawaj, dawaj.
A Kitek, Kitek tak daleko, Kitek, co to za zdrajca? Kitek, zapraszam do przodu! Halo, ja chcę was poinformować, że Kitek was oszukuje. Kitek, chodź tutaj.
Kitek, skaczesz, dawaj!
Dawaj, Kitek, chodź!
Dawaj, dawaj! Jest, dobrze, dobrze, dobrze! Ty jesteś... Zeniak, dobra! Zeniak! Zeniak, dobra!
Tutaj, tutaj, patrz!
Lewo.
Oj, oj, oj.
Prawe, prawe.
Mówiłem, że w lewo, a ktoś poszedł w prawo, nie?
Tutaj, tutaj będzie, Kitek, Kitek! Kitek, chodź, Kitek, chodź. Nie oszukuję was, patrz, strzelę, strzelę! Widzisz? Działa!
Strzel w drugie, no właśnie.
Ale patrz, patrz, patrz!
Będzie tu, będzie tu, będzie tu.
Paluciego! On nas nie oszuka!
Co jest? Co jest?
Co jest? Dobra, co jest? Co jest? Jest! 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 Udało się, jest! Daj jak żyjesz!
Chłopaki, jedna ważna sprawa, o której wam nie powiedzieliśmy. Na kolejną rundę może wejść tylko pięć osób.
Co? Jak pięć osób?
Pięć osób, dlatego przez kolejne dwie minuty macie szansę zepchnąć pięć dodatkowych osób, a reszta przechodzi dalej.
Co? Nie pchajmy się, nie pchajmy się! No idioto!
Wolfio!
Karwan!
Kogo, kogo wyeliminować? Kogo? Gdzie ty jesteś? Który? Ja nie jestem przekupny, stary. Pierwszy. Dobra, ile jeszcze osób? Kto odpadł?
Jeszcze dwie osoby, dwie osoby możecie wyeliminować, dwie osoby eliminujemy. I nie musi to robić Zeniak, możecie wyeliminować Zeniaka.
Ej, już, już wystarczająco chyba.
Wyeliminowałem. Wyeliminowałem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem osób. Wygrywa tylko jedna, pamiętajcie o tym. Kolejna gra nie będzie najprostszą, bo tam trzeba będzie użyć umysłu komunikacji. Trzeba będzie się komunikować między sobą. Będziecie musieli wyrzucić cztery, trzy i ostatecznie zostaje jedna osoba. Więc musicie użyć sposobu komunikacji między sobą, żeby ogarnąć, kto przechodzi, a kto nie. Powodzenia! Okej, słuchajcie, w tym momencie macie minutę na to, żeby zdecydować, które trzy osoby odpadają w tej rundzie.
Ja bym się podzielił na dwie drużyny i zrobił sumo.
Minuta start, lecicie!
To jest mocne, no.
Dobra, no to jedna drużyna na lewo, druga na prawo.
Po cztery osoby.
Jeszcze jedną osobę. No to jedna tam musi.
Jesteście pewni, że chcecie decydować sumo?
Nie lepiej to przegadać może?
No właśnie, ja na waszym miejscu bym to przegadał.
Sumo ja bym ostatnią zrobił.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, pięć, trzy, dwa, jeden, start!
sześć, cztery,
Eliminujemy!
Albo losowe osoby zginą.
Nie zdecydowaliście, macie dwie sekundy! Albo strzelamy! Strzelamy w losową osobę!
Ksenia, Ksenia, Ksenia.
Nie no, chłopaki!
Zeniak!
Zeniak poleciał.
Po wyeliminowaniu Zeniaka w grze pozostało siedem osób.
Jeszcze dwie osoby!
Bo tutaj każdy już się kocha chyba, to ja bym zrobił już to sumo.
Dobra, no to trzy, dwa, jeden, start.
Jeden umarł, jedna osoba została!
Dobra, już.
Umarł, stop!
Umarł, umarł.
No dobrze, skoro tak chcecie, to tak będzie, tak? W tym momencie musicie wyeliminować kolejne trzy osoby.
Na następnym poziomie.
Macie kolejne dwie minuty na to, żeby przegadać, co i jak.
Ja bym papier kamień zrobił.
Dobra, co robimy? Papier, kamień.
trzy, dwa, jeden.
P V P zostaje odpalone, lecicie!
Klikałem papier, nic im nie da.
Wójcik, co jest?
Wójcik wyciągnął Wincharge'a z rękawa?
Dlaczego tak?
Oj.
Ostatnia osoba, ostatnia osoba, kto to będzie?
Koniec?
Koniec! Zostaliście sami.
Macie trzydzieści sekund na dogadanie się, czy bijecie się, czy coś innego robicie. Czas start.
Nie wiem, ja bym się bił, nie?
Ja nie mam serca cię zabić.
Czego?
No nie jestem w stanie.
Dawaj jeden na jeden, jak chłop z chłopem.
Nie mogę, nie.
Co proponujesz?
Jeśli chcesz, to mnie zabij. Ty wygrasz wtedy.
Nie.
Wszystkie pieniądze będą dla ciebie.
jest, to nie jest horono- honorowe.
Skoro to nie jest honorowe, ja nie mam do tego, do tego zdolności, żeby, żeby cię zabić. Ty też o tym wiesz. Ani nie mam serca, żeby cię zabić. Gdzie jest, y, kuźwa, tam są, pewnie. Te fipy wszystkie.
Tak, tak, milionerzy tam siedzą.
Tam też.
Tam front, a to ja tam siedzę.
Ja chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Nie jesteśmy końmi, jesteśmy ludźmi, a ludzie
Nie! Takim sposobem wygrałem?
Czy- To oznacza, że Lusiek został zwycięzcą i...
Wygrałeś dziesięć tysięcy polskich złotych.
Nie wiem, czy mam być szczęśliwy.